To co, witam w kolejnym odcineczku. I tak, teraz będę chciał sobie wyjść z tej kopalni tego tunelu jakby no. I no i potem w końcu, o, pająk jakiś, i zrealizować ten plan połączenia tych dwóch tuneli i żeby szukać ten zamek, no a jak go nie znajdę, no to już użyję perły, nie, w ostateczności. No to teraz o, trochę poszukam. To jakoś, o, może jest. Nie, to jest to, dobra. W sumie to jeszcze wezmę. Kilo w ogóle, właśnie kowadło może zrobię, dobra. To co tu będzie? Dobra, nie, to już jest za dużo do zwiedzania, to szkoda czasu. Żeby tu jakieś chociaż cenne surowce były czy coś. No bo w sumie teraz to sobie tak mogę chodzić i chodzić. Dobra. O jeny, jeny, jak to... No tu się waliłem z tymi creeperami. Chyba że se zejdę chyba se w dół. No, to będzie chyba najlepsza opcja. I dołem będę próbował dojść. Opa. No, nic nie widać. O, dobra. Co tam, zombiak zginął? Tak sam z siebie? O. Bo już mi się nawet w ekwipunku nie mieści. Bruk. O, hi, do lawy. Ty, czy ja widzę złoto? Kurde.
Ajajaj, bo tak zmarnowałem te pochodnie. Nie no, nie zrobię. No. Dobra, już będę tak po ciemku. Pyk, myk. Dobra. Tędy chyba miałem ta przejść, pyk. Ty, ja tu szedłem i złota nie zauważyłem. Co jest ze mną? Czy chyba tutaj nie doszedłem? No nie wiem nawet. Nie, czekaj, chwila, moment. Chwila, chwila. To ja? Nie no, dobra jest, nie wiem, idę. Idę byle jak, bo już nie wiem jak mam iść, żeby trafić, no. Chwila, no tu sobie wejdę na górę. I co dalej? Dobra, wody nie ma. Tędy to przed chwilą chyba szedłem, nie no. Dobra, też sobie pobiegam. Co może tak, może tak. Mogłem zrobić pochodnie jedne z redstone'a. O, tu mnie nie było. I te pochodnie z redstone'a to by mi pokazywały ścieżkę właśnie jak wrócić. Opa. Tam, tą drogą, którą przyszedłem, nie? A tak to trochę lipa wyszła, co by tu jeszcze. Dobra, muchomor, pyk. Dobra. Jakby to pójść? No chwila, o, tędy coś. Nie, ja tu przyszedłem tędy przed chwilą chyba. Ja pierdzielę. On ma to taki będzie odcineczek, jak wydostać się. Skąd się przyszło? O. Tędyk może? Wow.
Albo zrobię to w ten sposób. Wyrzucę może wagonik. O! Ale dobra, no ja w sumie, kurde, zejdę i co, i mnie szkielet zaraz będzie walił. Nie wiem, jak mam wrócić już. Ja nie wytrzymam, no. Gdzie ta pochodnia mi zniknęła? A dobra. Opa. No, w kółko chodzę w te same miejsca. No, tu już byłem tyle razy, że hej. Nie wiem, tu może, tu mnie chyba nie było. Nie, no to są te muchomorki. Chyba będę musiał, o, będę sobie zamykał w ten sposób. A tu? No my też. <gasps> Kurde. Pierun jeden. A to piorun, kurde, będzie jakiś creeperek mi tu. Dobra, nie wiem gdzie iść. O. Ja tu... Nie, tu już ze 100 razy chyba przechodziłem. Tak? Co to jest? Nie. Tak, tu było. Dobra, to ja tą ścieżkę też będę musiał zamknąć. Jakoś w ten sposób, powiedzmy. O. No właśnie, chyba tędy przechodziłem, no. Takimi schodami. O, ta. No, przechodziłem. To też zamknę. Czyli tu nie, tu nie. Tu. Tu chyba nie. Tak? To tu na razie dam jakby. O.
To powiedzmy, że tu też nie, no bo tu tędy przyszedłem. Tu wiadomo, że nie tego. Ten, dobra, to tu byłem, no dobra. Tu byłem też kiedyś. Dobra. Tu nie, dobra, to tu kabluję. No tu też nie, co jest? No tu tędy chyba, tak? Tędy, tędy. Tu nie. Co ja złą tą zakablowałem? Tu jest zak... Ja. Może na... O, fuck. Na górę jakoś? Nie no. No nie. No tutaj nie... No tu jest co? No to tędy na 100% nie. No to fajnie, no. No. Dobra zmiana, tu rozwalę może jednak. O, ja będę teraz szukał w tym obszarze. Dobra, no tu niby dałem, że... Nie. Nie wytrzymię zaraz, no. Normalnie nie wytrzymam. To zmiana planów, to w takim razie tędyk, tak? To tu dam, że nie. No, tu dałem wcześniej, że nie, ale... Nie wiem. Kilof mi się zniszczy, ty. Dobra, tu wodę jakąś słychać. Będę się w górę kopał chyba i tyle po prostu. Go.
Aż się gdzieś wykopię, bo no innej opcji nie ma, szkoda czasu. Ja się spodziewałem, że będę miał problemy z wyjściem, no ale nie aż tak. Myślałem, że sobie jakoś potem po tych pochodniach dam radę i wrócę. No ale jak widać nie do końca. Pierdziele, zaraz zginę jeszcze. Dobra, cywilizacja. Jeny zombie. Jest domek. No, nie ma to jak taka metoda. Taka na łatwiznę trochę, no ale szybka i skuteczna. Tu co to takie? O, dobra. Siup. O, swoją drogą da się tak pływać. O, w tej wersji się ostatnio dowiedziałem. Fajne, fajne to jest, tak szybciej, no. Coś śmigać, tak można, o. Dobra. Zameczek elegancki też taki. Właśnie, czemu ja łóżka sobie nie postawię? Aha, bo ja wyrzucić... Aha, dobra. A w sumie i tak Endermanów będę szukał pewnie. To ten, zobaczmy. Nie ma nic potworków tu żadnych. Dobra. Tyk, tyk, tyk. A, kowadło miałem sobie zrobić. To będzie tak. Pyk. Uff, no ta wagonik już robię. O, jest. Teraz tak. Diaksy. Co mi wyjdzie opłacalniej? Robić nowy kilof? Przecież to bez sensu jest. Za 3 diaksy to ja sobie nowy robię kilof. Jaki jest sens naprawiać? Aha, to... Dobra, to będę oszczędzał już ten kilof na jakiś, nie wiem, krytyczny.
Nie wiem. No będę go oszczędzał, tak w razie gdybym, nie wiem, potrzebował do netheru czy coś, żeby zrobić. Dobra, to wszystko tak, pyk, pyk. Chwila, moment, bo ja tu mam syf. Wszystko sobie tak oddam, o, pyk, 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 pyk. Niech to tam powchodzi. To będzie tu, pyk, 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 pyk. W sumie arbuza to sobie będę mógł zaraz posadzić. Siekierami też nie dobra. Mhm. A, te rudy zaraz poprzepalać. No i co teraz? Dobra. A, miałem sobie kopać w dół. Dobra, to potrzebuję ta. Potrzebuję dużo, o, patyków mam, dobra. Dużo kilofów. Ciach. Ciach. Dobra, powinno wystarczyć. I teraz jeszcze tak przez ciekawość, może jakieś tory bym sobie zrobił. Tak, te są zasilane, aktywacyjne. Tory z czujnikiem. Chwila, moment. Wagonik se wezmę. A coś może pomyślę z tymi torami. Tylko jak je się zasilało? Redstone'em chyba coś tam? Swoją drogą węgiel będę musiał nakopać. No, węgla mi się przyda sporo, dobra. To tak, to wstępny plan jest. To idę zaraz kopać, żeby już nie przedłużać. Dobra. W sumie to niech tu się tam podopala. Bo żebym jakąś farmę zrobił właśnie, bo mi się jedzenie może skończyć. Albo nie, to może specjalnie odcinek zrobię, jak farmę robię, czy... A no nie wiem, piszcie komentarze jakieś, coś tego. Na razie nikt nic nie pisze, to nie wiem, to tak prowadzę po mojemu tą serię. Dobra, idę, bo szkoda czasu. Pyk. No. Cyk. A, pochodnie. Dobra. Tak pewnie mi braknie, no ale dobra. To już patyki na zapas zrobię. O. Dobra. Pochodni trochę mam. To ta, to jeszcze węgiel nakopać, to będzie poważne.
W sumie już dam to złoto. Dobra, jest. A, ja mam tutaj jakieś te tory. Chwila, moment, bo ja tu mam bałagan. To wezmę. O, dobra. To tak, tory są, te zasilane też. Tylko nie wiem, czym to się zasilało. Chyba chwila. O, chyba tak. Nie, patyki to mam mieć tu. Dobra, to tak, tory mam, będę sobie najwyżej zasilał. I można iść kopać. Mhm. Dobra, to niech to się dopali i idę. A, no i węgiel, wiadomo, węgiel mi jest bardzo potrzebny. Dobra, to idę. Ja miałem tak, w tą kopać teraz, dobra, tory walne. Aha, bo tu lawa jest, dobra. To tak, to powiedzmy, że tu takie obejście zrobię. Dobra, jest obejście. Tylko że tu będę miał... Nie wiem, czy jest sens, żebym specjalnie odbiję może w boki tyle. Czy w sumie w bok też jest lawa. Dobra, chcę po linii prostej. Ja cię pierdzielę, ile to będzie roboty. Tylko nie no, co mi to da, że ja z tej strony... Dobra. Wszystko przez te tory. Dobra, swoją drogą zobaczymy, jak to będzie działać, o ile będzie działać.
O. Zobaczymy. Jadą świry, jadą. O. Dobra, jakoś... Co jest? Jakoś tam działa. To może pomyślę właśnie, żelaza mam sporo. Patyków se zrobię. Ty, no, to będzie dobry pomysł. No, dobra. To z tym tunelem by się przydało tutaj jakoś poogarniać. Może bym taki skręcik zrobił. No, ogólnie chcę bardzo iść prostą tak ścieżką. Mhm. Ło, aż mi kubla brakło. Żeby mi... Kurde. No, no nie. Dobra, zaraz te tory. Kurde. Idź pan z tym. Się zalało wszystko. Ja pierdzielę. Nie wiem, czy to jest sens, że ja chcę tak, po takiej linii prostej pójść. Weź to tam jakoś. No i... Dobra, generalnie już w sumie odcinek trochę trwa. Tak se na oko myślę, także ten. Na razie koniec, to siema strzała.